Dzień dobry. Witamy Państwa wspólnie z Anną Kwiecień
Z Wojciechem Skurkiewiczem.
i rozpoczynamy dzisiaj rozmowy, które będą o ważnych sprawach dotyczących Radomia, regionu radomskiego, polityki ogólnopolskiej, tego, co dzieje się w Sejmie, w Senacie, ale również i będziemy dotykać kwestii rządowych.
Tak, szanowni państwo, zainspirowali nas tak naprawdę politycy z pierwszych stron gazet, to znaczy Donald Tusk i Roman Giertych. Ich rozmowa, ich obrzydliwe określenie kierowane w kierunku właśnie mieszkańców Radomia, regionu radomskiego, spowodowało to, że dzisiaj chcemy rozmawiać, chcemy pokazać, jak piękny jest Radom, jak bogaty jest dobrymi, pracowitymi ludźmi, tylko Radom, ale region radomski.
Oczywiście kiedyś Radomian Gierek nazywał warchołami, a dzisiaj nas Tusk określa jako zjeby.
Tak, dokładnie. A my, mieszkańcy tego pięknego grodu nad Mleczną, po prostu żyjemy, pracujemy, tworzymy wspólnotę, która naprawdę jest wyjątkowa moim zdaniem. Kocham Radom, kocham to miejsce, tu się urodziłam i nigdy nie czułam się ani warchołem, ani zjebem.
Ale bez wątpienia jesteśmy obydwoje dumni z tego, że jesteśmy radomianami i to o tym bardzo często podkreślamy w naszych i wystąpieniach parlamentarnych, i w studiach radiowych, telewizyjnych, bo naprawdę Radom i region radomski to jest piękne miejsce na naszej polskiej ziemi. Tu warto żyć, tu warto odpoczywać, tu warto również być ze swoją rodziną. Ale zanim o tych sprawach radomskich, to może byśmy zaczęli od tej wielkiej polityki. Bo bez wątpienia to, co dzieje się w wielkiej polityce, no to jest rzecz, która no, inspiruje wielu, ale na pewno przyczynia się do tego, że żyje nam się albo lepiej, albo gorzej, albo szybciej, albo wolniej. Ale na pewno wielką rzeczą były wybory prezydenckie, druga tura wyborów prezydenckich i wygrana doktora Karola Nawrockiego.
Tak, to cieszy, dlatego że ten zmasowany atak, jaki był prowadzony w kierunku Karola Nawrockiego, te wszystkie działania, które miały przyczynić się do tego, że tak naprawdę Karol Nawrocki nie miał szans tak naprawdę na starcie co do tej wygranej, dlatego że, proszę Państwa, no, chociażby podstawowa rzecz, odebranie środków finansowych Prawu i Sprawiedliwości, dla których Karol Nawrocki był tym kandydatem, który Prawo i Sprawiedliwość popierało.
Ale Polacy stanęli jak zwykle na wysokości zadania, bo nie wiem, czy Państwo wiecie o tym, że to właśnie dzięki Wam, dzięki Polakom, dzięki patriotom ta kampania była możliwa do przeprowadzenia. 23 miliony złotych tych wpłat, które od Polaków otrzymał Komitet Wyborczy Karola Nawrockiego.
Dla mnie, jak usłyszałam, że to aż taka kwota i że tak się ludzie zmobilizowali, biorąc jeszcze pod uwagę, Wojciechu, że ludzie między innymi wspierają również media, te wolne media, polskie media, takie jak Republika, W Polsce 24 czy Telewizja Trwam, to naprawdę widać ewidentnie, że patriotów w Polsce nie brakuje.
Ale nie tylko te media, również to, co dzisiaj rozpoczynamy, czyli wchodzenie na różnego rodzaju platformy, nasze portale społecznościowe i również nasze kanały na YouTubie będą przyczyniały się do tego, że będziemy chcieli docierać do jak najszerszej grupy odbiorców, do jak najszerszej grupy Polaków, do jak największej liczby osób, które bardzo często nie zawsze dowiadują się tego, co ważne i prawdziwe z mediów, szczególnie tych mętnego nurtu.
Tej tak zwanej niby czystej wody.
Czystej wody, tak.
No ale ona z czystością absolutnie nie ma nic wspólnego, wręcz przeciwnie. Wiele tam przekłamań, wiele manipulacji i wiele takich sytuacji, kiedy pomija się takie trudne tematy po to, żeby Polacy o tym się nie dowiedzieli. Natomiast, proszę Państwa, my nie będziemy uciekać od trudnych tematów. Będziemy mówić o tym, co uważamy jest ważne z punktu widzenia każdego Polaka i każdej Polki i oczywiście mieszkańców regionu radomskiego. Jesteśmy reprezentantami, tak naprawdę każdy poseł reprezentuje każdego Polaka, no ale oczywiście szczególnie region, z którego startuje, więc będziemy Państwu to o tym mówić, będziemy Państwa informować. Myślę, że postaramy się też troszeczkę w takiej konwencji niekiedy luźnej, dowcipnej, choć dzisiaj muszę powiedzieć, że ja mam troszeczkę stres,
Trema pierwszego wejścia.
Tak, absolutnie tak. Nie mam takiego doświadczenia, mimo że my bywamy w mediach.
Tak, ale wiesz, Aniu, ale to jest też ważne, żeby, bo jeżeli byś nie miała tej tremy i tego drżenia gdzieś tam w środku, no to znaczy, że popadasz w rutynę. A w polityce, w mediach i w życiu rutyna jest zawsze czymś, co może nas zabić i zniszczyć.
Zabójcza. Dokładnie.
Dlatego wiesz, Specjalnie rozpocząłem od tego 1 czerwca i wygranej Karola Nawrockiego, bo naprawdę, szanowni państwo, my się bardzo cieszymy, że tak jak Ania powiedziała, że przeciwko temu mainstreamowi, tym działaniom, które były podejmowane, Karol Nawrocki wygrał te wybory prezydenckie. Ale 1 czerwca to również moment, kiedy dowiedzieliśmy się, że ta koalicja spod znaku 8 gwiazdek przez półtora roku nie robiła nic. Dowiedzieliśmy się w poniedziałek powyborczy, że Donald Tusk w swoim wystąpieniu powiedział, no to teraz niezależnie kto będzie w Pałacu Prezydenckim, bierzemy się za robotę.
Tak, szanowni państwo, chociaż ja nie do końca z tym się zgodzę, dlatego że można to bardziej wytłumaczyć w ten sposób. On bierze się za robotę, myśląc o tym, że wreszcie chyba trzeba coś zacząć robić dla Polek i Polaków, bo widać ewidentnie, że dostał czerwoną kartkę, ale to nie jest tak do końca, Wojciech, że on nic nie robił. Absolutnie robił, tylko niestety wszystko to, co robił, było w daleko idącym interesie nie Polski i nie Polaków, tylko Niemiec. No patrz CPK chociażby, patrz port kontenerowy.
W Świnoujściu.
Dokładnie. Zwróć uwagę na to, co się dzieje z PKP Cargo. Przecież my zwracaliśmy na to uwagę, że niestety obawiamy się, że jeżeli Donald Tusk wróci do tej polityki i będzie premierem, to wrócą te mroczne czasy lat 2008-2015, kiedy rządziła Koalicja Obywatelska. I niestety widzimy, że to wszystko wróciło i to bym powiedziała z takim przytupem. Nie ogląda się w ogóle na opinię Polaków, bo przez te 8 lat bardzo wiele się zmieniło. Polacy naprawdę wiedzą, czym jest duma z własnej ojczyzny. Podróżujemy, widzimy, jak się zmienia świat. Jesteśmy ambitnym narodem, niezwykle pracowitym. Polacy, tak na marginesie, są tym narodem, który jednym z najbardziej zapracowanych w Europie. Podnosiliśmy się jak Feniks z popiołów. Wielokrotnie. Żaden naród tyle nie doświadczył, co my, moim zdaniem, tutaj w Europie. Choćby kwestia II wojny światowej, potem, że tak powiem, sowieckie tutaj rządzenie na terenach Polski, ale przecież rozbiory, pierwsza wojna światowa, więc naprawdę mamy Wiele dramatycznych sytuacji w naszej historii i my jako naród zawsze potrafiliśmy się podnieść.
To jeżeli nawiązałaś do tej historii, to ciekawostka z ostatnich dni, nie wiem, czy śledziłaś media w ostatnim czasie, że w Berlinie ufundowano
Głaz.
właśnie <laughs> nie pomnik, nie upamiętniono tych, których pomordowali Niemcy w czasie II wojny światowej w jakiś godny sposób.
Nie, ty.
Ufundowano głaz. Ufundowano głaz, który ma być takim początkiem tej współpracy polsko-niemieckiej na rzecz upamiętnienia Polaków, którzy zostali zamordowani przez Niemców. I wiesz, kiedy przyglądam się zdjęciom z tego wydarzenia, z tej uroczystości, wiesz, co mnie bardzo mocno uderzyło?
Żenujący wygląd.
O właśnie, minister kultury rządu polskiego w brudnych trampkach, w obwisłych portkach, w jakimś naprawdę niedomyte, przylizane włosy. Wiesz co, to naprawdę było coś żenującego. Powiem ci szczerze, że już nawet nie wchodziłem w komentarze pod tymi zdjęciami, bo po prostu było mi wstyd.
To jest jedna sprawa, ale zauważyłeś, że nie było komentarzy właśnie tych tak zwanych ekspertek, które tak łatwo krytykują kobiety z prawej strony sceny politycznej i od razu natychmiast rzuciły się,
Dokładnie. Tobie kobiecie jest łatwiej o tym mówić, bo wiem, że kobiety są wyczulone na tego typu kwestie.
tak, rzuciły się na naszą pierwszą damę, panią Nawrocką, która notabene jest przepiękną kobietą, zawsze bardzo elegancko ubraną i naprawdę,
Ale jakim prawem w ciągu 2 tygodni 2 razy założyła tę samą kreację?
no właśnie,
Jakim prawem?
no, takim prawem, że jest po prostu
Jest piękną Polką.
tak, i jest pozbawiona takich cech narcystycznych, takiego egoizmu i moim zdaniem też takiej właśnie takiego narzucania takiego trendu, że oto jeżeli jesteś osobą publiczną, to masz obowiązek ciągle wyglądać inaczej, być inaczej ubraną, co już też jest passé. Passé ze względu na to, <laughs> że właśnie te środowiska bardzo często mówią o ochronie środowiska, a okazuje się, że jednym z tych obszarów, które przyczyniają się do zmian w środowisku, jest na przykład produkcja ubrań. Więc szanowne panie, najpierw zastanówcie się, co mówicie, kogo krytykujecie i tak naprawdę za co krytykujecie, bo Tak jak mówię, bardzo łatwo wam przychodzi krytykować kobiety z prawej strony sceny politycznej, a nie dostrzegacie faktycznej belki w oku.
No niestety. Tak to jest i jeszcze raz powtórzę, te media mętnego nurtu to one naprawdę bardzo często, jak słusznie powiedziałaś, widzą źdźbło w oku bliźniego, a belki w swoim nie dostrzegają. Ale wiesz, tak wiele powiedzieliśmy już o sprawach dotyczących wyborów prezydenckich, sprawach ogólnopolskich, ale chciałbym, żebyśmy też nawiązali do spraw naszych, lokalnych, bo to jest chyba sprawa też szczególnie ważna i to też chciałbym, żeby wybrzmiało w tym naszym pierwszym spotkaniu, bo te taśmy, które rozgrzewają opinię ostatnich dni, pokazują jednoznacznie, jaki jest stosunek do Polski tej wschodniej, kiedyś nazywanej Polską B, Polską zaściankową przez ten mainstream związany z liberałami. I kiedy pojawiają się te taśmy, kiedy Donald Tusk nazywa mieszkańców Radomia wprost zjebami, no to jest coś tak żenującego i tak niebywałego. Ale chciałbym w tym kontekście porozmawiać o tym, co dzieje się w mieście, jeżeli chodzi o zarządzanie naszym miastem. Ty kiedyś byłaś wiceprezydentem Radomia, a dziś prezydentem Radomia jest przedstawiciel Platformy Obywatelskiej. I wiesz, w tym tygodniu odbyło się posiedzenie Rady Miejskiej, podczas której było omawiane absolutorium dla prezydenta Radomia. I nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, że przez ostatnie lata politycy Platformy, PSL-u mówili, że bo rząd PiS-u okrada, nie daje, nic nie pomaga i tak dalej, i tak dalej. Jak ty widzisz tą sprawę z perspektywy chociażby tego, jak byłaś wiceprezydentem Radomia, byłaś współzarządzająca naszym miastem wtedy, kiedy premierem polskiego była polityk z Radomia, Ewa Kopacz, kiedy premierem był Donald Tusk. Ileż to my wtedy nadostawaliśmy od nich tych środków, przepływu i tej pomocy?
To znaczy, wtedy pozyskać środki finansowe dla Radomia było bardzo trudno. Byliśmy też miastem stygmatyzowanym przez rząd, dlatego że byliśmy miastem jedynym w Polsce powyżej 200 tysięcy mieszkańców, gdzie sprawował rząd prezydent Andrzej Kosztowniak, prezydent Prawa i Sprawiedliwości, można powiedzieć, z poparciem Prawa i Sprawiedliwości. W Radzie większość miało Prawo i Sprawiedliwość. W związku z tym tak naprawdę o każde środki była bitwa niebywała i właściwie w budżecie samym państwa nie było zapisanych żadnych środków. Pozyskiwaliśmy środki oczywiście z Urzędu Marszałkowskiego, udawało nam się, ale <laughs> częściej po prostu odrzucano nasze wnioski.
Ale wiesz, ja ten wątek nieprzypadkowo poruszyłem, bo znalazłem w sieci wypowiedź przewodniczącego, czy wpis przewodniczącego Rady Miejskiej w Radomiu, który chwali się, że Urząd Miejski, że Platforma Obywatelska rządząca naszym miastem już od kilku lat, tylko w roku 2024 pozyskała na inwestycje 340 milionów złotych.
Mhm. Są tam pieniądze na szpital, na przykład na SOR.
Dużo, dużo. O właśnie. Ale i chciałbym tylko ci przeczytać. Największe inwestycje w roku 2024 to przebudowa wiaduktu w ulicy Żeromskiego 94 miliony 800 tysięcy.
Mhm. Rządowe środki.
A przypomnę, że to są środki,
Rządowe środki z czasów Prawa i Sprawiedliwości.
które przekazało Prawo i Sprawiedliwość.
Tak.
Drodzy Państwo, czekaliśmy 3 lata na rozpoczęcie tej inwestycji. Dzisiaj już ta inwestycja dawno byłaby zakończona, a tak to lotnisko zostało otwarte, a wiadukt na Żeromskiego remontowany, remontowany, a teraz jeszcze rondo budują.
Kluczowy dla szybkiej komunikacji z tym lotniskiem.
A jak myślisz, czy znajdują się w tym środki na szpital, na SOR?
No właśnie.
18 milionów 200 tysięcy.
Notabene
Kto przekazał te środki finansowe?
prawo, tak.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości.
To była w roku 2024, bo generalnie cała kwota to jest ponad 30 milionów, które zabezpieczył rząd Prawa i Sprawiedliwości. Myśmy to ogłosili w roku 2023, czyli ta inwestycja, która jest realizowana dzisiaj przy ulicy Tochtermana, jest dzięki hojności rządu Prawa i Sprawiedliwości.
A jak myślisz, a kto przekazał w 2024 roku środki finansowe na rozbudowę stadionu piłkarskiego przy ulicy Struga 63?
To znaczy, trzeba sobie wprost powiedzieć, że te wszystkie inwestycje, które są wymienione, tak naprawdę środki finansowe zostały zagwarantowane, zabezpieczone jeszcze za czasów Prawa i Sprawiedliwości, a dzisiaj, proszę Państwa, prezydent miasta Radomia ma się czym chwalić, dlatego że hojność Prawa i Sprawiedliwości była tak ogromna, że wreszcie Radom może mieć realizowane tego rodzaju inwestycje, które są po prostu kluczowe dla nas.
No to szanowni Państwo, a to jeszcze dodam do tego przebudowę ulicy Wolanowskiej, dodam jeszcze do tego także, tak,
Mhm. O, a tutaj minister Andrzej Kosztowniak wtedy zabezpieczył te środki.
Który przesunął z Warszawskiej na ulicę Wolanowskiej.
Wolanowską.
No i oczywiście branżowe Centrum Umiejętności w Zespole Szkół Budowlanych, też kwota 8 milionów złotych i tak dalej, i tak dalej. Ale wiesz, nie wspomnę już o tych 800 milionach złotych na radomskie lotnisko, które jest wyszydzane, wyśmiewane przez polityków Platformy Obywatelskiej i dzisiaj robią wszystko, żeby rozwijać Modlin, a zwijać Radom. Nie wspomnę już o Alei Wojska Polskiego, gdzie w wiadukcie nad torami wielka dziura zagrażała bezpieczeństwu podróżujących i te 100 milionów złotych, które rząd Prawa i Sprawiedliwości przeznaczył. I szanowni Państwo, tych inwestycji w Radomiu, w regionie radomskim można by mnożyć w dziesiątki, a nawet setki, które były realizowane przez 8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy. A dzisiaj mamy co? Dzisiaj mamy PR, słowa, pustosłowia i nic więcej.
Ale Wojtku, ja chciałam jeszcze wspomnieć ważną rzecz, bo skoncentrowaliśmy się na Radomiu, ale rozmawiając na przykład z burmistrzami, wójtami, ze starostami z regionu radomskiego, proszę Państwa, tam zaczyna się katastrofa inwestycyjna. To znaczy za czasów Prawa i Sprawiedliwości były realizowane inwestycje strategiczne w ramach programu Polski Ład. Dzisiaj środków na inwestycje tak naprawdę nie ma. Kończą się środki, jeszcze są otwierane inwestycje, które są właśnie zrealizowane z inwestycji strategicznych i oni wszyscy mówią, gdzie są pieniądze, gdzie jest to tak zwane KPO. Proszę Państwa, okazuje się, że małe firmy budowlane, które przez 8 lat miały tak naprawdę Eldorado w związku z tym, że my rządziliśmy, bo naprawdę było co robić. Dzisiaj są przerażone, dzwonią do wójtów, dzwonią do burmistrzów, dzwonią do starostów i co słyszą? Nie ma pieniędzy.
Niestety, jak mawiał klasyk z 2015 roku, pieniędzy nie ma i nie będzie. Nie ma i nie będzie wtedy, kiedy rządzą liberałowie. Dziś ci liberałowie spod znaku 8 gwiazdek. Ale nie o wszystkim opowiemy Państwu dzisiaj, bo przed nami wkrótce przecież kolejne posiedzenie Sejmu, kolejne posiedzenie Senatu. Senatu, który obraduje niewiele ponad 2 godziny nad tymi sprawami, którymi zajmuje się Sejm. Sejm, który też goni cały czas króliczka, aby go nie złapać, bo też tych ustaw za bardzo pracy legislacyjnej nie ma, więc skupia się na pracy w komisjach, podkomisjach, komisjach śledczych, ale z tego naprawdę niewiele wynika. Ale o tym chyba to opowiemy już następnym razem.
Tak, następnym razem, bo dosyć dużo chyba już dzisiaj opowiedzieliśmy.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że niedługo, bo już w przyszłym tygodniu ponownie się spotkamy. Zapraszamy, proszę nas słuchać prosto z Radomia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.